Zauważyłem, że teraz w październiku jest naprawdę ogromna dysproporcja, jeżeli chodzi o po pierwsze osoby bycze, a po drugie niedźwiedzie, tak? Jest taki wręcz dysonans poznawczy i nikt do końca nie wie, co się wydarzy. Każdy po prostu zakłada, że albo jest koniec hossy definitywny, albo że ten cykl totalnie już nie ma miejsca, że przed nami alt season, że wszystko się przesunęło, bo E T F-y, bo instytucje i że jeszcze wiele miesięcy przed nami, bo rynek amerykański rośnie. Więc jaka jest prawda? Tego się dopiero dowiemy. Ale jestem ciekawy waszej opinii. Dajcie znać w komentarzu, czy według was hossa już się skończyła, czy jeszcze trochę potrwa, a po drugie, jakie aktualnie robicie ruchy, czyli co kupujecie, co sprzedajecie, czego macie najwięcej w portfelu. Myślę, że takie właśnie komentarze i taka wspólna burza mózgów pomoże też innym tutaj widzom, słuchaczom czy członkom naszego ekosystemu społeczności podjąć racjonalne decyzje, po prostu sprawi, że będzie łatwiej w tym świecie operować, więc dajcie z siebie wszystko i uwaga, nagrodzę najciekawsze trzy odpowiedzi dostaną moją książkę wraz z podpisem, którą macie przed oczami. Jest też do kupienia w Empiku, w Vademecum Kryptowalut. Jeżeli ktoś chce wygrać i da najciekawszą odpowiedź, takowa z dostawą poleci prosto do Was. Odezwę się za trzy doby dosłownie, za siedemdziesiąt dwie godziny i wybiorę zwycięzców.